W naturalnym rozwoju umysłu ludzkiego wiara nie jest wynikiem racjonalnego dowodu, ale rodzi się spontanicznie i niezależnie, kształtowana w znacznie większym stopniu przez emocje niż przez rozum. Niedojrzała inteligencja najpierw wierzy, a dopiero potem, jeśli zostanie do tego zachęcona, szuka dowodów. W starożytnej Grecji wyrocznia delficka ogłosiła Sokratesa najmądrzejszym z ludzi. Sokrates, daleki od interpretowania tego jako pochwały swojej wiedzy, zrozumiał to jako boskie potwierdzenie swojej świadomości własnej niewiedzy. Spostrzeżenie tak rzadkie, że paradoksalnie można je uznać za największą mądrość. Wiem tylko, że nic nie wiem, powiedział, rozpoczynając poszukiwania, które nie zakończyły się ostatecznymi odpowiedziami, ale budowaniem postawy kwestionowania życia. Kierowany szacunkiem dla bogów i potrzebą zrozumienia prawdy kryjącej się za tym przesłaniem, Sokrates zaczął kwestionować tych, którzy byli uważani za mędrców. Odkrył jednak, że wielu z nich wierzyło, że wie to, czego w rzeczywistości nie rozumiało. Zdał sobie sprawę, że był mądrzejszy właśnie dlatego, że nie udawał pewności tam, gdzie były tylko przypuszczenia. Jego dialogi uwiecznione przez Platona dały początek temu, co nazywamy metodą sokratejską, stylem rozmowy badawczej, w której dobrze sformułowane pytania ujawniają ukryte wady ludzkich pewników i pokazują kruchość niepoddanych refleksji przekonań. Metoda sokratejska to coś więcej niż system debaty. To sposób na życie, który wymaga cierpliwości, pokory i intelektualnej odwagi. Platon, zapisując praktykę Sokratesa, próbował zwalczać arogancką ignorancję, powszechny impuls do akceptowania tradycyjnych uczuć, zwyczajów i opinii jako absolutnych prawd, bez żadnej krytycznej analizy. John Stuart Mill zauważył, że głównym celem Platona była tendencja do mylenia pragnień, potępienia i przemijających emocji z uniwersalnymi zasadami, tak jakby te uczucia nie wymagały analizy ani uzasadnienia. Sokrates wiedział, że każda koncepcja musi być kwestionowana. Często używał kontrastu z przeciwieństwem, aby ujawnić kruchość definicji przyjętych bez refleksji. Jak przypomina Ward Farnsworth, autor książki The Socratic Method, gdyby dziś trzeba było wskazać przeciwieństwo ducha sokratejskiego, znalazłoby się ono w kulturze emocjonalnej impulsywności mediów społecznościowych, fanatyzmie partyjnym, sfabrykowanych pewnikach, piętnowaniu tych, którzy kwestionują, cenzurowaniu odmiennych opinii i niezdolności do prowadzenia cywilizowanego dialogu między osobami o odmiennych poglądach. Powstanie tej kultury natychmiastowej reakcji i celebrowania ignorancji powinno nas niepokoić.
Metoda sokratejska oferuje lekarstwo, odwagę zadawania niewygodnych pytań, pokorę uznania naszych ograniczeń i determinację, by oprzeć się pokusom łatwej pewności. W świecie, który nagradza pochopne odpowiedzi i niepodważalne opinie, podtrzymywanie tradycji sokratejskiej jest czymś więcej niż tylko praktyką filozoficzną. Jest niezbędnym aktem przetrwania rozumu i wolności ducha. Innymi słowy, metoda sokratejska jest przeciwieństwem wszystkiego, co obecnie promuje się w mediach społecznościowych i co stopniowo zatruwa życie polityczne, kulturalne i osobiste. Oznacza to pielęgnowanie odwagi do zadawania trudnych pytań i przyjmowania intelektualnych wyzwań nie jako ataków, ale jako akt prawdziwej przyjaźni. Chodzi o postrzeganie niezgody jako daru, a nie jako zniewagi. Niestety, obecna atmosfera publiczna wydaje się coraz mniej zdolna do pielęgnowania tego ducha. Dyskurs polityczny stał się polem bitwy, jakiego nie widziano od najciemniejszych czasów współczesnej historii. Technologie komunikacyjne zamiast ułatwiać szczerą wymianę poglądów, stworzyły areny, na których natychmiastowe osądy i emocjonalne reakcje są nie tylko oczekiwane, ale i nagradzane wirtualnymi oklaskami. Umysł karmiony tymi źródłami uczy się przetrwać na emocjonalnych okruchach, chwytliwych frazach, natychmiastowych pewnikach, oburzonej wściekłości. Każde polubienie wzmacnia impuls do reagowania, a nie do refleksji. Sprzeciw jest postrzegany jako osobisty atak, a wątpliwości stają się nie do zniesienia zagrożeniem. W tej sytuacji zdolność koncentracji maleje, racjonalna dyskusja gnije, a powierzchowność jest nie tylko normą, ale wręcz celebrowana jako cnota. Metoda sokratejska jawi się wówczas jako oaza na pustyni umysłowego pośpiechu, wezwanie do odzyskania zdolności jasnego, cierpliwego i uczciwego myślenia. Praktykowanie metody sokratejskiej to nie tylko dążenie do lepszych rozmów z innymi, to przede wszystkim ćwiczenie radykalnej szczerości wobec samego siebie. Ci, którzy żyją zgodnie z metodą sokratejską, ucieleśniają przykazanie wyryte w świątyni Apolla: poznaj samego siebie. Sokrates doprowadził tę zasadę do skrajności, rozumiejąc, że życie bez analizowania własnego życia jest marnowaniem najcenniejszego daru świadomego istnienia. W trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przed naszą erą, będąc sądzonym pod zarzutem deprawacji młodzieży i znieważania bogów, Sokrates w apologii napisanej przez Platona bronił się, twierdząc, że życie niepoddane refleksji nie jest warte życia. Nie była to intelektualna elitaryzacja, ale uniwersalne wezwanie do wewnętrznej odpowiedzialności. Rysunek dla Sokratesa jest specyficzną formą nałogu, który rodzi się, gdy rezygnujemy z poszukiwania prawdy w imię emocjonalnej wygody. Badanie oznacza przede wszystkim uznanie kruchości naszych przekonań.
Praktyka sokratejska zaczyna się od pytania skierowanego do pozornie prostego stwierdzenia. Nie chodzi tylko o zrozumienie tego, co się mówi, ale o odkrycie niewidzialnych założeń, które stoją za tymi słowami. Podążając tym tropem, często odkrywamy, że to, w co wierzymy, koliduje z innymi przekonaniami, które również uważamy za istotne, ujawniając sprzeczności, które podważają nasz obraz samych siebie. Wyraźny przykład tego można znaleźć w dialogu Laches, w którym Sokrates pyta dwóch ateńskich generałów o prawdziwą naturę odwagi. Kiedy jeden z nich definiuje odwagę jako rodzaj mądrości, Sokrates cierpliwie bada implikacje tej definicji. Jeśli odwaga oznacza wiedzę o tym, czego należy się bać, to zwierzęta nie byłyby odważne, ponieważ brakuje im racjonalnego zrozumienia. W ten sposób rozmowa ujawnia, że początkowa definicja jest niewystarczająca, zmuszając do głębszej refleksji nad tym, co na pierwszy rzut oka wydawało się tak oczywiste. Ale nawet ta nowa definicja odwagi nie zadowala Sokratesa. Gdyby odwaga była jedynie wiedzą o tym, czego należy się bać, to nieustraszone zwierzęta nie mogłyby być uznane za odważne, ponieważ brakuje im zdolności rozumowania. Bycie nieustraszonym samo w sobie nie oznacza bycia odważnym. Odwaga wymaga czegoś więcej niż tylko braku strachu. Wymaga świadomego zrozumienia tego, z czym się mierzymy. Sokrates, niezadowolony, pogłębia swoje poszukiwania. Pyta, czy odwaga jest tylko jedną z wielu cnót, odrębną od sprawiedliwości, umiarkowania i mądrości. Nicias, jeden z generałów, zgadza się z tym. Jednak pod presją ich definicje zaczynają się zaplątać w sprzeczności. Jeśli odwaga jest wiedzą o tym, co jest przerażające i pożądane, to oznacza również wiedzę o tym, co jest dobre, a co złe samo w sobie. A jeśli ktoś posiada taką wiedzę, to nieuchronnie posiada wszystkie inne cnoty. Zatem odwaga nie byłaby częścią, ale całością cnoty. Wniosek ten stoi w sprzeczności z początkowym stwierdzeniem, że odwaga jest tylko jedną z wielu cnót. To wewnętrzne napięcie stanowi sedno metody sokratejskiej. Doprowadzając twierdzenie do jego logicznej granicy, Sokrates pokazuje, że wiele naszych przekonań, gdy poddamy je rygorystycznej analizie, załamuje się. Ward Farnsworth opisuje tę technikę w prosty sposób. Kiedy ktoś wypowiada się na temat tego, co jest dobre, a co złe, co jest słuszne, a co niesprawiedliwe, należy to zakwestionować, poprosić o precyzyjne definicje, poszukać spójności, a gdy znajdziemy sprzeczność między wyrażonymi przekonaniami, ujawnić, że jest coś, czego jeszcze nie zrozumieliśmy.
Sokratyczne zaprzeczenie, wykonane z mistrzostwem, nie wygląda na atak. Zachęca rozmówcę do lepszego przemyślenia sprawy, do dopracowania swoich pomysłów. Jest to pojedynek bez mieczy, w którym zwycięstwo należy nie do tego, kto pokonał drugiego, ale do tego, kto zdołał porzucić kruche przekonanie na rzecz czegoś bardziej prawdziwego. Ten sam duch może i powinien być stosowany wobec nas samych. Kwestionowanie własnych przekonań jest równie ważne, jeśli nie ważniejsze, niż kwestionowanie przekonań innych. Metoda sokratejska uczy nas, że zdrowy umysł to nie ten, który jest pełen pewników, ale ten, który jest w stanie znieść wątpliwości, który akceptuje dyskomfort braku łatwych odpowiedzi. Niezadowolenie, które odczuwamy, dostrzegając sprzeczności w naszych myślach, nie jest wadą, jest symptomem rozwoju. Chęć pozostania w komfortowej strefie naszych opinii jest prawdziwą pułapką. Spokój niekwestionowanych przekonań może wydawać się kuszący, ale jest to złudny odpoczynek, sen rozumu, który, jak ostrzegł Goya, rodzi potwory. Droga sokratejska przeciwnie, poszukuje innego rodzaju komfortu, życia w świetle niepewności, nie trzymania się żadnego przekonania bez uprzedniego przetestowania go, zbadania, wystawienia na działanie powolnego ognia wątpliwości. W tym procesie przekonania przestają być emocjonalnymi więzieniami i stają się pomostami do nowych obszarów myśli. Kto podąża tą drogą, uczy się cenić intelektualną uczciwość bardziej niż zwycięstwo w debatach. Uczy się, że życie bez dociekania jest w gruncie rzeczy tylko mechanicznym przetrwaniem, podczas gdy prawdziwe życie to pozostawanie czujnym, uważnym i pokornym wobec tajemnicy istnienia. Często ludzie bronią idei, w które gdyby zastanowili się nad nimi dokładniej, nie wierzyliby naprawdę. Metoda sokratejska jest nie tylko antidotum na upadek racjonalnej dyskusji, ale także drogą do bardziej integralnego życia wewnętrznego. Dla Sokratesa idee były równie ważne, a nawet ważniejsze niż to, co możemy zobaczyć i dotknąć. Starał się on budzić w innych świadomość, że dusza wymaga pielęgnowania z taką samą troską, jaką poświęca się ciału lub wyglądowi. Dbanie o duszę nigdy jednak nie było priorytetem dla większości ludzi. Żyjemy w kulturze, która pobudza do szybkiej reakcji, a nie do głębokiej refleksji. Formalna edukacja często uczy, co myśleć, ale rzadko uczy, jak myśleć. Społeczeństwo napędzane pośpiechem i niepokojem domaga się natychmiastowych odpowiedzi, powierzchownych stanowisk, ale nie ufa tym, którzy zatrzymują się, aby zbadać własne przekonania.
Dla Sokratesa nie było większej tragedii niż samo oszukiwanie się. Oszukiwanie siebie jest bardziej destrukcyjne niż bycie oszukiwanym przez innych, ponieważ oszust mieszka w nas i towarzyszy nam w ciszy, podkopując naszą wewnętrzną wolność. Aby rozpocząć dociekanie sokratejskie, należy zadawać otwarte pytania, szukać przyczyn każdej odpowiedzi, a przede wszystkim zachować odwagę, by dociekać aż do samego końca. Nie wystarczy przyjąć wygodne wyjaśnienie. Każdy wniosek należy sprawdzić pod wieloma kątami, jak przedmiot badany w różnym świetle. Spójność nie gwarantuje prawdy, ale jest oznaką solidnego myślenia. Prawdziwe przebudzenie wymaga czegoś trudniejszego odkrycia ukrytych przekonań, które podtrzymują nasze opinie, niewidzialnych założeń, które kształtują nasze osądy. Wiele z tych przekonań jest nieświadomie dziedziczonych z kultury, rodziny lub przeszłych doświadczeń, a my nosimy te idee jako oczywiste prawdy, nigdy ich nie analizując. Kto nie wie, skąd pochodzą jego przekonania, jest jak ktoś, kto buduje dom na fundamentach, których nigdy nie widział. Kiedy pojawiają się dyskusje, strony często ścierają się, nie zdając sobie sprawy, że mówią z zupełnie różnych punktów widzenia, które nigdy nie zostały poddane próbie. Zrozumienie koncepcji leżących u podstaw naszych opinii jest niezbędne, ponieważ nasze działania i osądy wynikają z nich. Często walczymy i cierpimy z powodu idei, których ledwo rozumiemy. Twierdzenie, że wierzy się w coś bez zgłębiania jego głębokich implikacji, oznacza przyjęcie wygodnej iluzji. Wyraźnym tego przykładem jest pomieszanie tożsamości religijnej z systemem wierzeń. Nazywanie się chrześcijaninem nie oznacza jedynie wyznawania wiary, ale także akceptację światopoglądu, kompletnej kosmologii. Wielu ludzi określa się mianem ateistów, ale nadal wyznaje wartości i zasady, które są zasadniczo chrześcijańskie, takie jak, jak wiara w obiektywną i uniwersalną moralność. Nietzsche był jednym z pierwszych, którzy zwrócili uwagę na tę niespójność. Według niego śmierć Boga powinna oznaczać również śmierć absolutnych wartości podtrzymywanych przez tego Boga. Odrzucenie boskiej egzystencji, ale zachowanie nienaruszonej moralności, która z niej wynika, jest błędem logicznym i intelektualnej nieuczciwości. Chrześcijaństwo w swej istocie jest systemem zintegrowanym. Nie można odrzucić jednej części bez kwestionowania całości. Prawdziwym wyzwaniem nie jest tylko porzucenie wyraźnych przekonań, ale także odnalezienie i zbadanie tych, które przetrwały w ukrytej formie, cicho kształtując nasze wybory i światopogląd. Chrześcijaństwo, jak zauważyłby Sokrates, nie jest zbiorem luźnych doktryn, które można częściowo przyjąć lub odrzucić.
Trzyma się ono lub upada w całości wraz z wiarą w istnienie Boga. Bycie prawdziwym ateistą wymaga zatem czegoś więcej niż tylko zaprzeczenia istnienia bóstwa. Wymaga zrozumienia i dekonstrukcji etycznych, metafizycznych i egzystencjalnych implikacji, które podtrzymują chrześcijański światopogląd. Wiele dialogów platońskich kończy się bez satysfakcjonującej definicji, ponieważ Sokrates odmawia przyjęcia pochopnych wniosków. Najważniejszą lekcją, jaką Platon chciał przekazać, było właśnie to, że powinniśmy opierać się pokusie łatwych odpowiedzi, zachować otwarty umysł i pielęgnować pokorę wobec złożoności rzeczywistości. Bycie Sokratejczykiem nie oznacza podążania za doktryną, ale przyjęcie pewnej postawy wobec życia. Oznacza noszenie w sobie czujnej świadomości, która nie ufa własnym przekonaniom. Ta radykalna pokora jest jednak często mylona z arogancją, ponieważ kwestionowanie ustalonych idei nieuchronnie oznacza sprzeciwianie się próżności innych i naszej własnej. Nietzsche nazwał tę wewnętrzną siłę świadomością intelektualną, nie odwagą do obrony przekonań, ale znacznie rzadszą odwagą do ich podważania. Łatwo jest wierzyć w swoją opinię, trudno jest udowodnić, że mamy prawo ją utrzymać. Metoda sokratejska uczy, że poszukiwanie prawdy nie ma końca. Za każdym razem, gdy wydaje nam się, że osiągnęliśmy stabilny grunt, zdajemy sobie sprawę, że istnieją nowe warstwy pytań do zbadania. Nie chodzi o zastąpienie błędnej opinii prawidłową, ale o zmianę naszego stosunku do opinii jako takich. Przestać kochać je jako emocjonalną własność i zacząć kochać je jako robocze hipotezy, tymczasowe, podlegające ciągłej rewizji. To jest prawdziwe antidotum na głupotę, nawyk sprawdzania, wątpienia, badania. Współczesna pasja do gotowych opinii jest jedną z najbardziej podstępnych form upadku umysłowego. Zamiast starać się zrozumieć, staramy się potwierdzić. Zamiast myśleć, reagujemy. Metoda sokratejska jest praktyką oporu wobec tego impulsu. To wybór trudniejszej drogi, niepewności, otwartości, wrażliwości wobec prawdy. Praktykowanie metody sokratejskiej oznacza akceptację faktu, że uczciwe myślenie jest często bardziej niewygodne niż zwykła wiara. Sokrates rozumiał, że prawdziwa wolność intelektualna nie polega na osiągnięciu idealnego systemu idei, ale na utrzymaniu zdolności do kwestionowania. W dzisiejszym społeczeństwie, gdzie szybkość informacji przewyższa naszą zdolność refleksji, ta lekcja jest jeszcze pilniejsza.
Opieranie się wygodzie niezachwianych pewników oznacza zachowanie godności ludzkiej świadomości. Dlatego metoda sokratejska nie jest tylko starożytną techniką filozoficzną. Jest niezbędna dla każdego, kto chce pozostać czujnym w świecie, który każdego dnia zachęca nas do uśpienia się w pustych pewnikach. Jeśli ktoś pokaże ci, że twoje opinie są sprzeczne z faktami, nadal możesz wątpić w dowody. Jeśli okaże się, że twoje myśli nie są zgodne z nowymi danymi, możesz zakwestionować źródło. Ale kiedy sprzeczność pojawia się między twoimi własnymi przekonaniami, nie ma już ucieczki. Dyskomfort jest natychmiastowy, osobisty, nieunikniony. Nie można atakować posłańca. To właśnie w tym obszarze Sokrates dostrzegał najcenniejszą szansę na przemianę. Dla niego wewnętrzna sprzeczność była formą choroby moralnej, znakiem, że dusza potrzebuje oczyszczenia. Najbardziej podstępnym rodzajem ignorancji, a być może najczęściej spotykanym obecnie, jest ta, która przedstawia się jako pewność. David Dunning i Justin Kruger opisali to współczesne zjawisko. Tendencję, w której osoby mniej zdolne przeceniają swoje umiejętności, podczas gdy bardziej kompetentne wątpią w siebie. Sokrates intuicyjnie wyczuł to już wieki temu, ostrzegając, że nikt nie może naprawdę się uczyć, nie uznając najpierw swojej własnej ignorancji. Pierwszym krokiem nie jest gromadzenie informacji, ale oczyszczenie umysłu z arogancji i zarozumiałości. Tak jak lekarz wie, że chore ciało nie skorzysta z nowych pokarmów, jeśli najpierw nie pozbędzie się wewnętrznych trucizn. Tak Sokrates rozumiał, że ludzki umysł musi zostać oczyszczony z fałszywych pewników, zanim będzie mógł przyjąć jakąkolwiek prawdziwą prawdę. Często jesteśmy więźniami naszych złudzeń dotyczących wiedzy. Im bardziej rozwija się nauka i technologia, tym bardziej oszukujemy samych siebie co do tego, jak mało naprawdę rozumiemy. Nagromadzona wiedza paradoksalnie zamienia się w nową ścianę, która uniemożliwia nam wyjście poza gotowe odpowiedzi. Nietzsche ostrzegał, że systemy myślowe, bez względu na to, jak genialne by były, mają tendencję do zniewalania umysłów tych, którzy je tworzą. Kiedy wierzymy, że znaleźliśmy ostateczną teorię, właśnie wtedy przestajemy szukać. Człowiek oscyluje między dwoma impulsami: pragnieniem wiedzy i pragnieniem wiary. Pierwszy z nich jest trudny, wymaga wysiłku, otwartości i ciągłej rewizji. Drugi jest łatwy, wygodny i dlatego tak kuszący. Dlatego Soren Kierkegaard w Chorobie na śmierć ubolewał, że w świecie zatrutym informacjami niewielu zdaje sobie sprawę, że najbardziej brakuje właśnie nowego Sokratesa. Kogoś, kto nauczyłby nas nie tyle wiedzieć więcej, co lepiej kwestionować. Iluzja chroni się właśnie poprzez ucieczkę od zasadniczego pytania.
Wygodniej jest zagubić się w pewnikach, niż zmierzyć się z pustką pozostawioną przez szczere wątpliwości. Jeśli uważasz, że odzyskanie odwagi do zadawania pytań jest niezbędne w dzisiejszych czasach, polub ten film, zasubskrybuj kanał i rozważ wsparcie finansowe w dowolnej wysokości. Twoja pomoc wzmacnia tę pracę i pozwala, aby więcej treści, takich jak ta, które mają na celu ponowne rozpalanie płomienia wolnej myśli, dotarło do większej liczby osób. W końcu, dopóki będą ludzie, którzy przed wygodną pewnością wybierają szczere wątpliwości, dopóty będzie nadzieja, że rozum pozostanie żywy.